Wyobraź sobie świat nieograniczonych możliwości, gdzie zespół ekspertów pomaga chronić Twoje pieniądze przez całą dobę, 7 dni w tygodniu, a zabezpieczenia dostosujesz tak, jak chcesz. I to się nazywa bezpieczna bankowość.
Stop, play, work it. Stop, play, work it. Stop, play. Stop, play, always work it. Stop, play.
Siema. Siemka, siemka. Co tam, jak tam? Na wakacje pod palmami. I kocha, strzelał pucha. To nie nie prezenty, nie odróże. Pojutrze walentynki. To nie kraść, świrowałam do bruneta. A kobieta do bruneta. Jak tak mogłaś? Jak? Musiałam.
Sprawdzaj codziennie.
Musiałam. Co chcesz? Urlop. Miał być fiolet. No, nie lubię fioletu na włosach.
Po pianinie przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Na peronie w porominie płaknął sała. Po pianinie przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła.
A ty mi jakąś pizdę. Szły, pły, koło wody, pła, płe, pła do wody. Ja tylko na 30 minut oki. Sorry, źle chciałam pisać hello. Hello, hello. Szły, pły, koło wody, pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała. Szły, pły, koło wody, pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją... Tak, ale musiałam. Przez to, że na rozmowach o pracę ciężko było w różowych, dlatego wróciłam do naturalnego. Hejo, hejo. Hejo, pamiętam. Masz 32 suby. Mam 32 suby UP. Gratuluję. Co tam, jak tam, jakie plany na walentynki? O, wody ma, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała, szły, pły koło wody. Kipi. <laughs> Gratuluję, gratuluję. Koło wody pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała, szły, pły, koło wody pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała. Na, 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 na. Ja śpię u przyjaciółki. Okej. Na walentynki. Oki, oki. A ty? Ja jeszcze nie wiem. <laughs> Koło wody pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała. Ta pła płakała, że ją... Witam 24 osóbki na YouTubie. Pła do wody i ta pła płakała. Plan może być tylko jeden, flacha i muzyka. O. <laughs>
Zacznij dzień i żyj w stylu Lion.
O. Ja jestem teraz tak zmarznięta, bo byliśmy na drugi dzień z kolei mieliśmy
Dzięki za jeden perfumy.
Dziękuję, Luna. Kuki, napisz do White'a, że stream jest. Witam 36 osóbek, jestem Eryka.
Dzięki za
Ale jaki DJ? A nie wiem. Dzięki za polubienia, dzięki, dzięki. Siema, co tu się odwala? Siema, a siedzimy, rozmawiamy. Pisałem oki. Jednak spadam teraz, bo muszę najwyżej potem wejdą albo oki, oki, dzięki. I nie biję Hukiego.
Nieskromnie, nieźle znam twą anatomię. Chwilę mam na łaskotek ceremonię. Nie proś, bo szybko cię nie uwolnię. Ty i ja znamy się jak łyse konie. Raz zadzieram, a raz się bronię. Teraz chęcią uruchomię.
Witam, witam serdecznie. Jak ciebie znaleźć? Gdzie? Czemu jestem takim typem osoby, który o każdego się martwi? Niektórzy tak mają. Też tak mam.
Sucha i wrażliwa skóra? Odkryj nowość Nivea gliceryną.
A tobie penis. Po co robisz live'y na bułki? To jest tylko taki śmiechowy cel.
Przebadana dermatologicznie formuła bez kompozycji zapachowych wzmacnia barierę ochronną skóry.
Jest, bo jest.
Wypróbuj Repair.
No ja nie wiem, o co chodzi ci z tym DJ-em. Ja nie jestem DJ-ką. Ja dziś płakałam, bo myślałam, że mój kolega nie odpisywał i nie odbierał. Oj. Kurwa, ale żeś ty skromna dla wszystkich. <laughs> No ba. Fajna jesteś, wiem, dzięki. Co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Jolicka serduszko by chciało. Co by se zatańczył. Ładna jesteś, dziękuję. Ogólnie jestem cukierniczką. Ba, ba, ba. Ja chyba do psychiatry terapeuty muszę iść, ale nie wiem, czy pomoże mi. No pomoże. Nie, nie jestem DJ-ką. Nie, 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 nie. Dobry wokal. <laughs> A mój... Już cię kurwa lubię, mój charakter. A milutko, dzięki. Moje serduszko do tego takiego Jonicka serduszko by chciało, co by se zatańczył. Czy ty, czarna, to jesteś ta czarna z TikToka, co robi live'y? Czy po prostu zbieg okoliczności ników? Też se lubię pośpiewać. No ja bardzo lubię śpiewać akurat. Zaśpiewał wesoło. Ba, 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 da, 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 da. No jeżeli to ty, to tak. <laughs> Często mi tam wysyłałaś prośby na okienko. Też pozytywna wariateczka jesteś. <laughs> Takiego Jonicka serduszko by chciało. Okolice Wawy. Zatańczył, zaśpiewał wesoło. Jonicka serduszko by chciało. Nie dziękuj. <laughs> Tylko właśnie zawsze nie przyjmuję, bo ja jestem taka, że ja nie lubię się łączyć z ludźmi nieznajomymi, wiesz. Bo od razu bym była taka zawstydzona i dlatego odrzucam.
Warzywa Frost. Wiemy, co robić, by zachować najlepszy smak. Je tuż po zbiorach.
Ale lubię cię oglądać. Sean, zobaczyłeś swoje odbicie w lustrze? Miło. Kaśka jestem. Myślę, że ten live mnie rozluźni i będzie git już. Bardzo możliwe. Co żeś jest tym O, bebuś! Smaczny kawuś.
Dzięki za 3 róże.
Dokładnie. Dziękuję za 3 różyczki. To już na walentynki? <laughs> Hej, a gdzie blond włosy? Musiałam zmienić. I hejo, hejo, powiedz UW. Nie. Konkretnie kurwa z gościem i prawidłowo, ladies. <laughs> Będzie mnie wkurwiał jakiś random. Oba.
Zobacz, jak mordo chilluję.
Boże.
Są takie chwile, roli nie gra.
A no dobra, masz już tak. <laughs>
Dostałem vibe, ogólnie jest nice. Eksploruję sobie świat, nie własny już zwiedzam
O, dziękuję.
Dzięki za jeden róża.
Dziękuję, dziękuję. Nie już się za niego. Nie gram w Fortnite'a. Dla mnie to jest bez sensu gierka.
Nie bierz się za niego. Nic tego dobrego. Lecisz z panem. Moderatorzy to są, także... A w Minecrafta? Tym bardziej nie. Miałam serwer dla widzów Minecrafta, ale nie opłacało się to. A jak głupie, głupie. <laughs> Hejo, hejo wszystkim. A w co grasz? CS Source. Nic. Hejka, nie mogłam się doczekać live. Hejo, hejo, no przez chwilę mnie nie było. Rzeczy prywatne tam. Siema, siema. Mama ci mówiła, nie bierz się za... A no tak, CS, no. Hejo, hejo. Mama mi mówiła, nie bierz się za niego. Chuj z tego dobrego.
Dzięki za jeden masz ser.
Dziękuję, dziękuję. Powiedz temu twojemu, żeby już do mnie nie pisał, bo związek mi się rozpada. Dobrze. Chyba wraca pozytywna energia. No. <laughs> Zaraziłeś mnie tą energią. Idę usiedzieć w krzakach. Okej, w jakich godzinach robisz live'a? No zazwyczaj o 21 się odpalam, ale dzisiaj odpaliłam się wcześniej. Hejo, hejo. Dzięki za wszystkie polubienia. Ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłam, nic takiego. <laughs> Wiesz, postać, pośmiać się i już energia powróciła. Się stanie. Hejo, hejo, Olga. Nic tego dobrego. Nie, musimy włączyć. Ktoś jest za tobą narzeczony.
Najlepszy
Jakby Huki do jakiejś pisał, to by nie dożył tego. Dokładnie. <laughs>
SA.
Na walentynki świat
A ja coś puszczę, czego Huki nie lubi.
Botanika. Zawsze.
Jak się uda, to częściej. No.
Płaknął sama po pianinie, przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła.
On do mnie pisze. <laughs> No, dokładnie.
Podskoczyła i pianino przewróciła.
Płykała wody, pła, pła do wody. <laughs> Dla ciebie chwila, dla mnie 100 lat. O, bo ta jedna Neska, co każdy stream, na jakiego wejdę, ma inny kolor włosów. It's me! Koło wody, pła, pła, pła do wody. A popchała szły, pły, koło wody. Że ją tamta pła popchała. Płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała przy pły, koło wody, pła, płe, pła do wody i ta pła płakała, że ją tamta pła popchała. Włącz up. Nie wiem, na razie puszczam swoje nutki. Możliwe, że później jakieś wasze propozycje wpuszczę. Tu, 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 tu.
Próbowałam się nauczyć dalszej części i nie potrafię. <laughs> Do wody, pła, płe, pła do wody. Nie wiem. Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Ta pła płakała, że ją tamta pła popchała, szły, pły, koło wody, pła, płe. Szły pchły. <laughs> TikTok Mix. Taka piosenka koreańska, czy tam Chin... A. Co? Aha. P, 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 P. Szły, kły, koło wody. No.